E, Siemanko, cześć wszystkim. Nazywam się Kamil Trzaska e, i postanowiłem dzisiaj opowiedzieć trochę e, o tym, dlaczego zrezygnowałem z social media. Dlaczego zrezygnowałem z mediów społecznościowych i co mi to dało, dlaczego to zrobiłem i dlaczego polecałbym innym właśnie zrobienie czegoś takiego. Na Facebooku właściwie byłem aktywny, jestem zapisany już dwanaście czy trzynaście lat, ale byłem aktywny siedem ostatnich lat i to wyglądało tak, że pewnie tak jak w przypadku większości ludzi, codziennie zerkałem kilkadziesiąt razy na tego Facebooka, żeby zobaczyć, co tam się dzieje, czy ktoś do mnie pisze, czy ktoś mnie lajkuje. I w pewnym momencie przestało mi się to podobać, bo zauważyłem, że yy, zauważyłem, że wprowadza mnie w to w nie najlepszy nastrój yy, i yy, po prostu yy, po prostu gdy na przykład miałem mniej lajków lub yy, mało osób reagowało na moje posty jakieś, to czułem się naprawdę źle. Czułem się po prostu źle i postanowiłem coś z tym zrobić. Poszukałem w internecie informacji na temat tego, czy media społecznościowe mogą uzależniać i okazało się, że jest wiele badań naukowych przeprowadzanych w różnych instytutach, które pokazują jasno, że media społecznościowe powodują niepokój, zazdrość, gniew, depresję i inne nieprzyjemne stany. I e, słuchałem takiego profesora izraelskiego psychologii, Sama Vaknina, który bardzo dużo na ten temat mówił i mówił, on mówi jednoznacznie, używanie mediów społecznościowych prowadzi do zaburzeń emocjonalnych. Dlaczego tak się dzieje? Przede wszystkim media społecznościowe zostały stworzone specjalnie po to, żeby przyciągać uwagę przez negatywne emocje, takie jak zazdrość, niechęć, gniew, wzburzenie i tak dalej. Takie posty zazwyczaj otrzymują najwięcej reakcji.
I to, co nas przyciąga właściwie do Facebooka czy do Twittera, to nie jest wcale to, że otrzymujemy jakieś pozytywne sygnały, tylko to, że otrzymujemy dawkę zazdrości, dawkę gniewu, dawkę smutku i te właśnie negatywne emocje uzależniają podobno bardziej od pozytywnych. Gdy otrzymujemy pozytywne emocje, nie uzależniamy się tak mocno od nich, tak jak od tych negatywnych. Wbrew, wbrew pozorom jest to bardziej uzależniające. Od jakiego, po, po tamtym czasie, jak wysłuchałem, e, wysłuchałem e, tych audycji, tych wykładów profesora, zacząłem, przesta- przestałem przeglądać Facebooka, tylko publikowałem na nim. Także traktowałem go jako sposób dzielenia się myślami. I y, powiem szczerze, że na początku było dobrze, było lepiej, ale wciąż miałem ten niepokój, że dlaczego tak mało dostaję na przykład lajków albo reakcji. Powodowało to we mnie mm, pewien, pewien przykry stan i postanowiłem w końcu zupełnie zrezygnować z tego. Może nie do końca zupełnie, bo jako komunikator do rozmów to mi się bardzo przydaje i nie skasowałem konta. Tak samo mam różne biznesowe rzeczy na Facebooku, gdzie muszę publikować rzeczy, tak samo na Twitterze i Instagramie, ale przestałem publikować osobiste jakieś rzeczy tam i przestałem angażować się w cudze posty, w cudze, w cudze historie. I powiem, że na początku było dość ciężko, bo jak z telefonu skasowałem Facebooka, to właściwie jak leżałem czy nic nie robiłem, to ręka automatycznie sama kierowała się po telefon, żeby sprawdzić, czy dostałem jakiegoś lajka na przykład. I to było trochę, trochę dziwne, trochę takie, trochę świadczyło o uzależnieniu. I, ale właściwie muszę powiedzieć, że się czuję z tym bardziej wolny, bo teraz nie mam, nie muszę się uzewnętrzniać tak z każdą rzeczą, którą chcę komuś przekazać. Po prostu zacząłem bardziej zwracać uwagę na normalne kontakty międzyludzkie, a nie takie sztuczne, udawane przez social media, przez media społecznościowe. I yy, powiem szczerze, że lepiej się czuję po, po tym czasie, kiedy przestałem używać tych mediów. Yy, przede wszystkim mam więcej czasu.
Mam spokojniejsze emocje, medytuje mi się lepiej, bo gdy medytowałem, też zdarzało się, że co chwilę patrzyłem na telefon. I jak widzicie tutaj na załączonych obrazkach, nie jest to tylko mój problem, tylko to jest zauważalny problem wśród ludzi. Młode pokolenie jest, mówi się, że jest stracone, jeśli o to chodzi, bo tak bardzo wsiąkło w media społecznościowe, że właściwie to kształtuje ich psychi- psychikę bardzo. I taki, że na sam koniec chciałbym zaproponować Ci to, żebyś się przyjrzał, przyjrzała temu, czy naprawdę Facebook czy Twitter jest Ci potrzebny do czegoś. Czy nie czułbyś się, czy czułabyś się lepiej bez tego. Także dzięki za wysłuchanie i mam nadzieję, że to było interesujące dla Was. Zachęcam do subskrybowania, jeśli tego nie zrobiłeś, i zachęcam do dania łapki w górę. Dziękuję, cześć.